Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewna wiedza pozostaje zamknięta w wąskich kręgach, niedostępna dla większości ludzi? Intrygującym przykładem jest przekonanie, że Duch Boży można osiągnąć poprzez określoną częstotliwość. Ta idea, która wydaje się niemal mistyczna, ma swoje korzenie w starożytnych cywilizacjach, które znały święte metody wibracyjne. Metody te, starannie zachowane i chronione przez wieki, są obecnie badane przez nowoczesną naukę, odkrywając swój transformacyjny potencjał. Święte metody wibracyjne obejmują zestaw technik wykorzystujących określone częstotliwości do wpływania na stan fizyczny i duchowy ludzi. Ta wiedza, przekazywana przez pokolenia w tajnych stowarzyszeniach i ezoterycznych zakonach, pozostawała ukryta przed ogółem społeczeństwa przez wieki. Powód takiej tajemniczości leży w przekonaniu, że ta moc, jeśli zostanie niewłaściwie użyta, mogłaby spowodować znaczące szkody. Obecnie badacze badają praktyczne zastosowania tych metod wibracyjnych. Badania sugerują, że pewne częstotliwości mogą wywoływać sympatyczne rezonansowe wibracje, zdolne wpływać na mikroorganizmy i potencjalnie leczyć choroby. Zbieżność między starożytną wiedzą a nowoczesną nauką odsłania intrygujący koncept – częstotliwość magiczna. To zjawisko, dalekie od bycia nadprzyrodzonym, opiera się na solidnych zasadach naukowych. Częstotliwość magiczna odnosi się do określonej wibracji zdolnej wywołać rezonans w organizmach żywych, co może prowadzić do ich zniszczenia. Koncept ten jest podobny do zjawiska pękania kryształowych kieliszków przy odpowiednim tonie muzycznym. Dr James Baer z Albuquerque w Nowym Meksyku opracował urządzenie do terapii częstotliwościami rezonansowymi zaprojektowane w celu wywołania rezonansowej wibracji w organizmach żywych lub komórkach. Urządzenie to emituje impulsy o różnych częstotliwościach, aby dopasować się do naturalnej częstotliwości rezonansowej docelowego organizmu. Kombinacja częstotliwości potrzebnych do rozkładu mikroorganizmów obejmuje użycie dwóch częstotliwości wejściowych, gdzie wyższa częstotliwość jest 11 razy wyższa od niższej, znanej jako 11 harmoniczna. Ten układ okazał się skuteczny w rozkładaniu mikroorganizmów. Nikola Tesla, pionier w tej dziedzinie, uważał, że zrozumienie tajemnic wszechświata polega na myśleniu w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Postulował, że wszystko w stworzeniu ma swoją podstawową częstotliwość rezonansową, którą można manipulować, jeśli zostanie zidentyfikowana. Niedawne badania potwierdzają tę ideę, pokazując, że komórki rakowe są wrażliwe na określone częstotliwości między 100 tysięcy a 300 tysięcy herców. Eksperymenty wykazały, że narażenie komórek białaczkowych na te częstotliwości powoduje ich nadmuchanie, rozpad lub brak prawidłowej replikacji, skutkując ich zniszczeniem.
Implikacje tych odkryć są głębokie. Możliwość użycia określonych częstotliwości do leczenia chorób otwiera nowe możliwości dla medycyny. Royal Raymond Rife, kolejny badacz w tej dziedzinie, odkrył, że konkretne częstotliwości mogą być używane do leczenia chorób poprzez dźwięk i rezonans w celu celowania i niszczenia patogenów. Poza zastosowaniami medycznymi, koncepcja częstotliwości magicznej rozciąga się na różne aspekty stworzenia. Tesla sugerował, że wszechświat został stworzony poprzez dźwięk, co znajduje odzwierciedlenie w wielu wierzeniach kulturowych, takich jak starożytne egipskie i australijskie tradycje aborygeńskie, które mówią o wszechświecie, który został zaśpiewany do istnienia. Zbieżność między starożytną wiedzą a nowoczesną nauką nie tylko otwiera nowe perspektywy na naturę rzeczywistości i potencjał ludzki, ale także zaprasza nas do ponownego rozważenia fundamentalnych pojęć, takich jak Duch Boży. Ta koncepcja, tradycyjnie kojarzona z eteryczną i niematerialną istotą, jest obecnie reewaluowana w świetle odkryć dotyczących częstotliwości wibracyjnych. Bardziej zniuansowane zrozumienie oparte na zasadach wibracyjnych kwestionuje tradycyjny widok Ducha Bożego jako wszechobecnej i niematerialnej obecności. Nowa perspektywa sugeruje, że to, co postrzegamy jako duchowe, może w rzeczywistości być manifestacją określonych częstotliwości oddziałujących z naszą świadomością. Nikola Tesla, pionier w badaniach nad energią i częstotliwością, podkreślał znaczenie myślenia w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji, aby zrozumieć tajemnice wszechświata. Takie podejście zapewnia ramy do rozumienia doświadczeń duchowych jako zjawisk wibracyjnych, a nie wyłącznie metafizycznych. Starożytne cywilizacje zdają się intuicyjnie rozumieć to połączenie między częstotliwościami wibracyjnymi a doświadczeniami duchowymi. Historyczne i duchowe teksty z różnych kultur, w tym z chrześcijaństwa, hinduizmu i starożytnych tradycji egipskich, wspierają tezę, że dźwięk i rezonans są fundamentalne dla stworzenia. Na przykład Egipcjanie wierzyli, że wszechświat został zaśpiewany do istnienia, podczas gdy australijskie tradycje aborygeńskie mówią o stworzeniu świata przez święte pieśni. To pradawne zrozumienie przejawia się w budowie świętych struktur, takich jak świątynie i piramidy, często wznoszonych w miejscach o specyficznych właściwościach wibracyjnych. Te miejsca, uznawane za punkty mocy duchowej, były wybierane ze względu na ich zdolność do wzmacniania i ukierunkowywania energii duchowej. Ta praktyka, zakorzeniona w naukach templariuszy starożytnego Egiptu, jest obserwowana w różnych tradycjach na całym świecie. Pomysły Tesli dotyczące inspiracji i kreatywności sugerują, że ludzkie myśli i duchowe percepcje pochodzą z zewnętrznego źródła porównywanego do jednostki Wi-Fi kierującej ludzkim losem. Koncept ten wspiera zrozumienie, że inspiracja i wyższa świadomość są związane z częstotliwościami wibracyjnymi wykraczającymi poza fizyczny mózg.
Obserwacje starożytnych i średniowiecznych praktyk w identyfikowaniu świętych punktów mocy ujawniają, że kapłani jezuitów i inni duchowi liderzy byli szkoleni w naukach wibracyjnych, aby wykrywać subtelne promieniowania i energię. Ta wiedza pomagała im w praktycznych zadaniach, takich jak znajdowanie wody i roślin leczniczych, łącząc praktyki duchowe z częstotliwościami wibracyjnymi. Nowa perspektywa dotycząca Ducha Bożego i częstotliwości wibracyjnych nie tylko kwestionuje nasze dotychczasowe wyobrażenia o duchowości, ale także otwiera ścieżki do głębszego zrozumienia wzajemnych powiązań między światem fizycznym a metafizycznym. W miarę jak nauka kontynuuje badania tych obszarów, możemy być na progu rewolucji w sposobie, w jaki rozumiemy naszą relację z boskością i wszechświatem wokół nas. Badanie potencjału ludzkiego poprzez metody wibracyjne ujawnia głębokie połączenie z geometrią świętą i centrami energetycznymi ciała. Starożytne cywilizacje studiowały to powiązanie, które współczesna nauka teraz bada, oferując nowe spojrzenie na naszą zdolność do interakcji z częstotliwościami wszechświata. Geometria święta proponuje, że pewne kształty geometryczne są fundamentalne dla stworzenia i mogą być używane do aktywacji i stabilizacji podwyższonych stanów świadomości. Centra energetyczne ciała, znane jako czakry, są punktami w tym przecięciu między geometrią a ludzką energią. Te centra mogą być aktywowane poprzez określone techniki medytacyjne i jogiczne. Fundamentalną metodą jest połączenie tych punktów liniami energii, tworząc geometrę w polu energetycznym ciała. Praktyczne zastosowanie świętych metod wibracyjnych w codziennym życiu stanowi istotny krok w rozszerzaniu ludzkiej świadomości. Metody te, niegdyś zarezerwowane dla ezoterycznych kręgów, są teraz w zasięgu przeciętnego człowieka, oferując potężne narzędzia do rozwoju osobistego i duchowego. Włączenie tych technik do codziennego życia zaczyna się od prostych ćwiczeń zwiększających świadomość energetyczną. Jedną z podstawowych metod jest aktywacja trzech konkretnych centrów energetycznych, jednego nad głową i dwóch nad ramionami. Poprzez mentalne połączenie tych punktów liniami światła tworzy się dwuwymiarowy trójkąt boskiego światła. Ta praktyka ma potencjał do rozpraszania szkodliwych form myślowych i wywoływania potężnych sił przebudzenia duchowego. Dowsing, czyli wrażliwość na subtelne promieniowania, oferuje zaskakujące praktyczne zastosowania. Historycznie kapłani jezuiccy używali metod wibracyjnych do lokalizowania wody pitnej, testowania jadalności jedzenia i identyfikowania roślin leczniczych. Praktyki te mogą być dostosowane do użytku codziennego, pozwalając nowoczesnym praktykom głębiej połączyć się z otoczeniem i intuicyjnie rozumieć energie, które je otaczają. W miarę jak wkraczamy w nową erę świadomości, święte metody wibracyjne pojawiają się jako katalizatory rewolucji w naszym rozumieniu wszechświata i nas samych.
Te starożytne techniki, teraz poddawane badaniom współczesnej nauki, oferują transformacyjne możliwości dla przyszłości ludzkości. Integracja tej wiedzy w różnych dziedzinach, takich jak medycyna, technologia i rozwój osobisty, obiecuje wywołanie skoku kwantowego w naszej zbiorowej ewolucji. Zachęcamy do głębszego zgłębiania tej fascynującej dziedziny, uznając jej potencjał do rozszerzenia naszej percepcji rzeczywistości. Muzyka i dźwięk pojawiają się jako potężne narzędzia w podnoszeniu świadomości poprzez metody wibracyjne. Konkretne częstotliwości dźwięku, takie jak delta, teta i alfa, mogą wpływać na stany fizyczne i mentalne, zapewniając bezpośrednią drogę do zmiany stanów świadomości i promowania ogólnego dobrostanu. W komentarzach do tego filmu znajdziesz link do pakietu audio, który zapewni ten dokładny rezultat. Wzajemne powiązania ujawnione przez te metody przypominają nam o naszym fundamentalnym połączeniu ze wszystkim, co nas otacza, a ten film dokładnie o tym mówi. Dziękuję Ci serdecznie za obejrzenie tego filmu. Jeżeli doceniasz moją pracę, proszę zostaw komentarz o dowolnej treści oraz polub ten materiał i udostępnij swojemu znajomemu, który może tego potrzebować. Teraz zapraszam Cię na krótką medytację przy dźwiękach muzyki o częstotliwości 432 Hz. Ta szczególna częstotliwość ma wiele leczniczych i prozdrowotnych efektów. Muzyka w częstotliwości 432 Hz pomaga zredukować stres, poprawia jakość snu, wspomaga koncentrację oraz harmonizuje ciało i umysł. Przygotuj się na chwilę relaksu i odnowy, zanurzając się w kojących dźwiękach, które przywrócą równowagę i spokój Twojemu wnętrzu.